Przyjechaliśmy tu do Gdańska, no i y, ja byłem taki od początku już takim przybocznym, takim powiedzmy ochroniarzem cioci mojej do Gali, to, to jest siostry mamy. No i wszędzie z nią bywałem. I wszedłem i może było i raźniej i tak dalej, bo wuja nie było, ojca nie było, bo ojciec został powiedzmy nie aresztowany, ale musiał się zgłaszać na policję codziennie. No i tak do, przechodziliśmy koło dworca, szliśmy, bo szła do dyrekcji kolejowej, żeby załatwić te wszystkie formalności. I o dziwo osiemnastego maja, osiemnastego września powitałem Hitlera. Bo akurat przychodząc koło dworca, on przyjechał pociągiem, zupełnie przypadkowo. No, poszliśmy dalej, no ale to tak się zbiega czasami, że człowiek się przypadkowo znajduje tam, gdzie nie chciałby się znaleźć. No i tak, proszę Państwa, zam, mieszkaliśmy tutaj pod numerem trzydzieści trzy. W międzyczasie przeprowadziliśmy się pod jedenastkę, powyżej Placu Dominikańskiego. No i tam dosyć ładne mieszkanie było, no więc spodobało się Niemcom. No ale, znowu szczęście, brat z siostrą zachorowali na odrę. A dla Niemców to była straszna rzecz, zaraźliwe i tak dalej. Więc jak to było i w Stutthofie, tak było i tu w Gdańsku. Puścili to, powiedzmy, zapomnieli w zasadzie, bo proszę Państwa, możecie sobie wyobrazić, żeby książce adresowy ojciec mieszka i w Gdańsku, i we Wrzeszczu, nie? Tak, także Niemcy się pogubili po prostu w pewnym momencie. No ale opuścili rodzice to mieszkanie, meble, a ma, jako dzieciak mogę powiedzieć, bardzo ładny salon był, bo wszystko w skórze, był sofa i fotele, kredens, bufet i tak dalej. No ojciec kolejarz dobrze zarabiał. No i e, sypialnia i tak dalej, bo babcia u nas mieszkała. No ta babcia zmarła, są pochowani wszyscy w zasadzie na jednym cmentarzu, to Święty Brygidy jest w Alei Lipowej albo Zwycięstwa. I tak to było, proszę Państwa, że dostał pracę u fab- do fabryki Huda i Ressler, która produkowała maszyny rolnicze. No i był między innymi przy odbiorach, przy dostawach, przy, przy przeglądach gwarancyjnych. I znowu szczęście, bo proszę Państwa, obojętnie, czy to by nie był, nawet by nie miał napisane, że to przecież Polak, ojciec znał niemiecki, nie jechał do gospodarza, przegląd robił, no to wiadomo było, a ważne w, w ówczesnych czasach, powiedzmy jakieś jajka, jakieś jabłka, jakieś to i zawsze było to dodatkowe zaopatrzenie było. No i tak, proszę Państwa, ten okres wojny mieszkaliśmy, można powiedzieć, w takim dyżurce, bo tam, gdzie myśmy mieszkali, to jest za, za e, o dzisiejszą Operą, wówczas to była hala sportowa. No i w tej hali sportowej, dla przypomnienia, proszę Państwa, odbywał się proces Forstera w czterdziestym szóstym roku. No i, i, ten, i wówczas, proszę Państwa, tam mieszkaliśmy aż do czterdziestego piątego roku, do trzydziestego marca. To wówczas taka ogłoszono, nie, no nie, nie było radia, ale ogłoszono, że Gdańsk już jest wyzwolony. No i, tak, i tutaj to nie, proszę Państwa, to jest Volkssturm.
Panie Edmundzie, uchodźcy.
Już jak się paliły pod nogami, zostały powołane obowiązkowo ci powyżej lat pięćdziesiąt musieli się stawić i najpierw do rowów, ale różnie bywało, brali ich no oczywiście, przemundurowali i wówczas brali ich tam. To Volkssturm to po, po, po polsku pospolite ruszenie. No i tutaj właśnie jest pokazane, jak zebrali, tam się piszą, że lepiej, lepiej umrzeć niż być e, niewolnikiem, czy e, jakiś tam poddanym. No a ten na dole to przysięga. No tutaj jest akurat, proszę Państwa, niemiecki plan wycofywania. No jest to zbyt mały, żeby linie obrony Niemców pokazane tu są, że którego dnia i nawet porę, porę dnia, opuszcz, który, który o, miejscowość, która prze, Wrzeszcz na przykład podzielony na, został tam nawet przy przekazywaniu albo kapitulacji, albo wycofywaniu się. No i tak tam z boku mieliśmy takie, proszę Państwa, wcześniej wezwanie Rokossowskiego. No i to było później wykorzystywane, a mianowicie myśmy, jak Polacy nawet wspominali, że Gdańsk zniszczyli i tak dalej, myśmy ostrzegali, myśmy mówili o kapitulacji, nikt się na to nie zgodził, nikt na to się nie zgłosił. No i tak, proszę Państwa, Gdańsk w Śródmieście został spalony w dziewięćdziesięciu procentach, palił się, prawda, można powiedzieć, dwa tygodnie. Ja przyjeżdżałem tu do, do Gdańska, dosłownie do ostatniego dnia możliwości, tak długo, no już na tramwaje, bo tramwaje przestały jeździć dwudziestego siódmego marca, jak prądu zabrakło. No tu jest pokazana już jedna sprawa, nawet, no mianowicie dwudziestego siódmego pali się tylko ten budynek. To jest pierwszy budynek, co na Długim Targu. Widać jest tutaj, że dwór Artur, ten, um, Dwór Artusa jest jeszcze niezniszczony, wprawdzie nie ma dachówek, ale tam do, do żołnierze weszli. No, na następnych zdjęciach jest pokazane, że się jest cały wypalony, prawda? Tak można by powiedzieć. No tutaj na dole ci żołnierze to śpiewają rotę, no i tak nie, nie mogę znaleźć, jeden mam wydane nawet przez, przez wówczas jeszcze sowiecki, Sowietów, w sensie Stalina i tak dalej, jak Rosjanie zdobywają Gdańsk, to malowidło było, są żołnierze rosyjscy, Polacy, no i przed nimi Gdańsk, no Gdańsk cały, cały Gdańsk jest, więc można się sobie kpiny urządzać z tego, co oni pokazują, a co w rzeczywistości było.
Panie Edmundzie, pan miał kontakt, że tak powiem, i z obrońcami, i z atakującymi.
Tak. Proszę Państwa, jeśli chodzi tutaj powiedzmy o kontakt, no my jak myśmy ten dom, w tym domku, jak ja mówię, bo to było w sumie dwadzieścia pięć metrów kwadratowych dla pięć osób tam mieszkał. Ja spałem całą zimę, całą wojnę w dziecinnym łóżku, bo nie było miejsca, więc skulony prawie, że. No i przy lampie naftowej, przy lampie karbitowej, bo ojciec jak były kolejarz tam miał kolegów do, dojście do karbitów. No i tak, proszę Państwa, mieszkaliśmy do trzydziestego, dosłownie trzydziestego marca. No, dzisiaj są flagi wywieszone. Proszę Państwa, Państwo wiedzą, że to jest dzień wyzwolenia, ale jednocześnie dla, dla mnie specjalnie jest flagowane, bo ja się urodziłem trzydziestego marca. I stąd ja zawsze sobie tak żartuję, że to z tej okazji się flaguje. No i żołnierze, proszę Państwa, tam jest sam Alei Zwycięstwa do przodu. No oczywiście już pod koniec trzydziestego marca defilada w ulicy Długiej. Tutaj we Wrzeszczu te, są ci żołnierze, którzy tutaj maszerują na pierwszego maja, ale myśmy mieli okazję z nimi się spotkać akurat przy naszej spalonej chałupie. No bo w tych samych warunkach to było zapamięte całkowicie. No aha, kiedy ona się spaliła, no jak myśmy wyszli. Jak myśmy wyszli, jak kobiet, kobiet zabrakło, no to trzeba było podpalić, obok była stodoła, to fajczyło się pierwsze żenie. Z tych tam nic nie zostało, no, myśmy tam poszli. Dlaczego myśmy poszli? No, po pierwsze, ciocia myślała coś tam znaleźć, czy to krzyż, czy to... I faktycznie znalazła, miała tam zresztą, ciocia u nas mieszkała co wojnę, było Jak się ktoś pamięta może, krzyż rzeźbiony, taka, taka o, o, chałupa była ze szkła, nie? To zawsze takie coś takiego było. No, znaleźliśmy niespalony krzyż, no a jednocześnie było to, że ja oczywiście jako ten najstarszy, mają pretensje moi, moi, moja siostra i brat w szczególności, że ja pierwszy się urodziłem, wszystko mi zabrałem, a brat ma tylko metr sześćdziesiąt, nie? No i takie, tak czasami sobie żartujemy. No i to matka tam miała, oczywiście ojciec jak pracował, jak się okazało, w stoczni dostawał wypłacane w złocie. No miała te swoje jakieś tam obrączki, pierścionki i zegarek złoty i tak dalej. No i to zostało zapakowane w takie, Edmund tam, tam było taka, ta, takie miejsce, że drzewo się suszyło. Edmund tam miał, zróbmy ładną dziurkę, wstawimy to, no i musiał tam wydziobać, to wydziobałem, no i to wówczas gliną zostało zasłonięte. No i to o co chodziło, że trzeba było tam pójść czy, i znaleźć. No i takie niektóre rzeczy. No i wówczas przyszli żołnierze polscy. Co wy tu robicie? Ciocia się odezwała, o co tu Polacy robią? Tu przecież Polaków nie ma. No i tak się zaczęło, nie? Jak Rosjanie też Polaków nie, to tak samo było w początku. No, trudności to były duże, no ale moja matka była zawsze optymistką i nie, nie pozwalała sobie tam, powiedzmy, na, na takie czy inne rzeczy. No tutaj pan Marek pokazuje tramwaj. Ja zdecydowałem się pokazać to, mianowicie ten tramwaj, co po lewej stronie góry jest, on jedzie jeszcze do Emaus. Emaus do dzisiejszy też się nazywa. I w tym momencie, jak on odjeżdża, prąd został wyłączony. Te tramwaje zostały, no tutaj nie są wszystkie pokazane, no ale zwycięstwa stały i tak dalej. Natomiast te trzy, trzy zdjęcia są przedstawione. Niemcy z tramwajów robili barykady, żeby opuścić. Zostało ustawione, no to nie była żadna przeszkoda, no ale miało to jakiś tam charakter. I te tramwaje zostały rzeczywiście do boków powyrzucane. No te rowy wykopane były i tak dalej. No, myśmy zaraz po wojnie poszli, ponieważ mieliśmy znajomych rodziny na, na, <clears throat> na Uroniu, Oruni, poszliśmy tam pieszo, no po drodze krowy leżały wzdęte, spotkałem, leżałem, jak samiśmy tam z tego schronu, czy nazwijmy, został wykopany, bo tam nie mieszkał u nas, nie było gdzieś się pójść, to były zrobione takie Był schron, nazwijmy to, gdzie wszyscy ci mieszkańcy tam też było nas, no i jedni na drugim prawie na kolanach siedzieli. No i tak było to, proszę Państwa, że oczywiście pierwsi, co przyszli, to zabrudzeni, pijani e, Azjaci. No bo to widać było jednocześnie skośne oczy i tak dalej. No i oni nie pytali się kobiety, tylko pytali się o ur. Ur, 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 ur. To było ich pierwsze wejście.
To była dzicz.
Następnie, proszę Państwa, to już przyszli, wy, wybierali kobiety. Nie, oni byli cwani. To tak dzisiaj człowiek pomyśli, dowód osobisty. Nie tam, że się posłoniła, że była brudna, że stara chciała być. Nie. Dowód osobisty. No i sobie, sobie popatrzyli, wyszukali, wiedzieli, kogo wybrać, kogo nie. Nie? Tak samo było na ulicy. No ale myśmy, jak ja mówię, Wielki Piątek to był trzydziestego marca, wyszliśmy, opuściliśmy, matka powiedziała, nie mamy tu co szukać. No więc to właśnie to wówczas nastąpiło to spalenie. Niemcy, co tam mieszkali dalej w tych pozostałych budynkach, no to pretensje mieli, jak myśmy się pokazali, że matka do tego i tak dalej, chyba im coś <laughs> powiedziała. No więc wiecie, to wojnę, bo, bo po wojnie to wszyscy, wszystkich tam oskarżali przecież. No i tak myśmy poszli, wówczas gdy jezdni nie było, mianowicie wyszliśmy na ulicę dzisiejszą Aleję Zwycięstwa. Po drodze widziałem tam matkę kolegi leżała, no i konie, krowy, wszystko co tam, bo to, proszę Państwa, mało co powiedzieć, tutaj przyjechali, znaczy ściągali cały terenów Prus Wschodnich, ale jednocześnie Prus Zachodnich, ale w tej części zachodniej, wschodniej. No i tak ściągnęli tu od stycznia już czterdziestego piątego roku. No więc mi przypadło jeszcze, jeśli powrócę, bo mówię, ta kolejność trochę inaczej akurat wypadła, no ale w szkole lek-, lekcji już nie było. No.